Jesteśmy w Mszczonowie, w Deepspocie. Jest godzina dwudziesta trzecia piętnaście. Jak widzicie, basen jeszcze nie do końca śpi. Właśnie trwa sprzątanie części podwodnej basenu. A ja sobie siedzę w jednym z pokoi gościnnych i chciałem przypomnieć Wam, że spotykamy się tutaj piątego listopada o godzinie osiemnastej na Diversnight pod dachem. Spotykamy się tutaj o godzinie osiemnastej, żeby się zarejestrować. O osiemnastej trzydzieści spotkać się z samym Michałem Kosutem, który nas poprowadzi po różnych tajemniczych miejscach w tym obiekcie. I później około godziny dziewiętnastej trzydzieści zrobimy sobie odprawę przed nurkowaniem, zmontujemy sprzęt, tak żeby się znaleźć w wodzie około godziny dwudziestej i o godzinie dwudziestej dwadzieścia dwa będzie właśnie ta odpowiednia pora, żeby zarejestrować nasz Diversnight za pomocą aparatu i kamer, czyli nakręcić krótki film, najlepiej z podwodnej dyskoteki. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie, ale liczę na to, że się pojawicie, że będziemy wszyscy uzbrojeni w latarki i będziemy robić niezłą imprezę pod wodą. Wszystkie szczegóły wydarzenia znajdziecie na Facebooku. Żeby wziąć udział w wydarzeniu, trzeba się zarejestrować, e, zapłacić za bilet wstępu, który tym razem jest w bardzo promocyjnej cenie sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. E, I oczywiście do zobaczenia tutaj piątego listopada o godzinie osiemnastej.